Hejo, hejo, hejo! Z tej strony Aleksaa, witam Was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie na moim odcinku w kolejnym <laughs> kanale. Co ja powiedziałam? Hejo, hejo, hejo! Z tej strony Aleksaa, witam Was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Przyszła do mnie duża paczka z Schockemohle z nową zimową kolekcją i po krótkiej przerwie jestem znowu ambasadorką marki Schockemohle. Także wiecie, ja od zawsze Wam mówiłam, że uwielbiam tę markę. Jest to jedna z moich ulubionych zagranicznych marek jeździeckich, także dostałam dużą pakę z kolekcją zimową i razem z konikami i z Lowką, która szuka szczęścia w wiadrze, otworzymy sobie i od razu zrobimy przymiarki. Lowka, chodź, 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 chodź. Ty lubisz robić unboxingi. Właśnie Lowka przed chwilą wsadziła już swój piękny, mokry pysk od wody. <laughs> Właśnie w karton i już mi pobrudziła pierwszy czaprak. Lowka to po prostu... Ale zostaw, razem robimy unboxing, dobra? Po kolei, Lowciu. Pierwsza rzecz to jest taki beżowy czaprak, welurowy. On jest mega, mega mięciutki. Zobaczcie w ogóle, jak się błyszczy w słońcu. Taki jasno beżowy, delikatny. I zobaczymy teraz, której będzie się najbardziej podobał, pasował. Pierwsza Lowka. I ogólnie beżowy kolor do jasno-gniadego konia. No, uważam, że mi się nie podoba, więc lecimy dalej. Lowka, ale ty zaraz tam znowu zobaczysz. Lowka, zaraz będą kolejne rzeczy dla ciebie, poczekaj. Uwaga, teraz dla Primy. I myślę, że na taką ciemną Primę to czaprak będzie o wiele lepiej wyglądał. No, zobaczcie, już taki beżowy i do tego brązowy sprzęt, takiego połyskującego beżu. Myślę, że to będzie super wyglądać. No i dla Dilki. Dilka to w sumie tak jak Prima, ale myślę, że na Primę najładniej, ale Lowka, ale Dila też ok. I do tego też właśnie brązowy sprzęt i będzie tak właśnie elegancko, klasycznie i ładnie. Kolejna rzecz, tak? Kolejna rzecz będzie dla Ciebie. Jest to kolejny czaprak. Tym razem jest to taki jesienny, morski kolor. Taki, no, przepiękny, strasznie mi się podoba i myślę, że akurat w tym kolorze najładniej będzie Lowce. Lowka, pokaż się. Uważam, że to jest właśnie taki kolor dla jasnogniadego konia. Tutaj ma z boku takie kryształki, jest wycięty, tutaj jest wzmocniony, przy kłębie jest wyprofilowany i no, Lowka wygląda w nim bardzo ładnie. Primka wygląda tak w tym czapraku. Też okej, no ale u Lowki <laughs> ładniej. Lowcia. <laughs> Lowka, zaspoilerowałaś! No wiesz ty co? To nie ma być spoilerów! Ja tu chcę robić unboxing taki, wiesz, niespodzianka, a ty mi tu spoilerujesz wszystko. Wiesz ty co? Tak nie może być.
Dobra. Lowka chyba wybrała już dla siebie kantar. Kolejna rzecz to jest zimowa szara czapeczka i ona jest podszyta takim miękkim cicikiem, <laughs> że tak powiem. Jest szara. Bardzo ładna. W ogóle będzie pasować do mojej bluzy. Szary z różem. Bardzo ładnie wygląda. Następnie właśnie kantarki. Dziewczynki dostały kantarki, tylko wszystkie są w full. I nie wiem, czy któryś uda mi się tak zmniejszyć, aby był dobry na Lowkę, no bo Lowka ma kop. Ale to sprawdzimy, słuchajcie. Wydaje mi się, że ten jest najmniejszy i tego da się najbardziej jakby zmniejszyć i dopasować do Lowki. Lowka, nie spoileruj, proszę cię, nie spoileruj, to wszystko trzeba, wiesz, to musi być takie dla widza, takie wiesz, nie lubisz robić unboxingu. Także uważam, że ten będzie dla Dilusi, piękny fiolecik, ten zmniejszymy dla Lowki, a ten będzie dla Primy. Co to za kulanko w trakcie nagrywania? <laughs> Dila! Jeszcze raz? O Boże, jeszcze raz. Kąpane byłyście wszystkie. <laughs> No, ale szczęśliwy konik. Jezu, Prima się kula w tym samym miejscu co Dila! Ona się tak rzadko kula. Nie wiem, chyba 3 razy w życiu widziałam, jak się kula. Boże, jaki słodziak. W miejscu po mamusi. No jaki słodziak. Primusia chce wam zaprezentować swój nowy kantarek. Jednak stwierdziłam, że ta śliwka to będzie przepiękna właśnie dla Primusi i jest idealny. Podoba ci się? No podoba ci się, dobra. Dla Lowki był dobry, ten granatowy. Zmniejszyłam go maksymalnie i proszę bardzo, w Lowce pasuje też idealnie. No a Dila dostała ten morski i też uważam, że jej najładniej pasuje. Także koniki mają nowe kantarki na padoczek prosto z Schockemohla, z nowej zimowej kolekcji i lecimy dalej. Zobaczymy, czy coś jeszcze jest dla Primusi. Są uwiązy. Będziecie miały nowe uwiązy do kompletu. Też do kantarków nowe uwiązy, aby je sprowadzać z pastwiska. Tam już chyba dla koników nic nie ma. Reszta już wszystko dla mnie, wiecie? No, tam już nic dla Was nie będzie. Kolejna rzecz jest to taka nowość od Schockemohla. Takie futerka, jeździeckie futerka. Od spodu mają taką siateczkę, która ma za zadanie oddychać, a na zewnątrz mamy właśnie takie futerko. I wszystko jest w różnych kolorach, ale takimi głównymi kolorami kolekcji jest właśnie morski i ten piękny taki śliwkowy i granatowy, ale granat to jest wiadomo wszędzie taka podstawa, ale taki morski i fioletowy i widziałam, że takie fioletowe futerko też jest właśnie w sprzedaży. Tak się prezentuje. Następnie mamy kurtkę, która strasznie mi się podoba. I właśnie też jest w kolorze przewodnim całej kolekcji. Lowcia, zostaw moje futro. Typowo już zimowa, gruba, piękny kolor, z kapturem, też takim grubym. I jest zapinana pod sam nos w sumie nawet, zobaczcie. I w ogóle kolor idealnie pasuje do tego czapraka. Także będą stylóweczki. Kolejna rzecz to jest płaszczyk. I ja kocham te płaszcze z Schockemohla, bo mam z kolekcji, która była 2 lata temu i ja cały czas w nim chodzę. W ogóle ja go w zimie ciągle piorę, piorę, piorę i nic się z nim nie dzieje. I to jest płaszczyk, który wyszedł w tej kolekcji. Typowo jeździecki taki płaszczyk, bo z tyłu jest rozpinany, mega długi, a wiecie, że mi zimą jest bardzo, bardzo zimno, więc ja zawsze chowam sobie dupkę, aby było mi ciepło. I ja te płaszczyki naprawdę bardzo polecam, bo są cieplutkie. Kaptur, tym razem z siankiem, z takim cicikiem, klasyczny granat. I ostatnia rzecz to takie czarnografitowe bryczesy i w końcu Schockemöhle zrobił bryczesy z wysokim stanem, bo wiecie, ja często narzekałam, że ich bryczesy są takie na biodrówki i ja takich nie lubię, a w końcu zrobili z wysokim stanem bryczeski, także super. I one nie są akurat zimowe, bo one nie są ocieplane, tylko to są takie normalne, znaczy materiał jest trochę grubszy, to muszę przyznać, trochę jest jakby materiał sam w sobie grubszy, ale nie są od spodu podszyte żadnym misiem, także one mogą być nawet całoroczne. Także bardzo dziękuję Schockemöhle za paczuszkę i szukajcie po prostu w polskich sklepach, gdzie możecie dostać tę kolekcję. Dzisiaj siedzę już na Quentince <laughs> i słuchajcie, jadę w teren sama, w sensie nie sama, bo jadę z Matim. Mati jedzie tam na rowerze przede mną, ale jadę bez innego konia. Słuchajcie, ja mega dawno nie byłam. O Jezu, ile grzybów tutaj. Ja mega dawno nie byłam w samotnym terenie. Wczoraj byłam z dziewczynami, z Olgą i z Magdą, właśnie też na Quentince i było tak super, w ogóle Quentinka jest tak kochana w terenach, niczego się nie boi, niczego się nie płoszy, nie wystrzela do przodu, nie bryka, jest naprawdę mega kochana. Także stwierdziłam, że brakuje mi takich spokojnych terenów i takiego poczucia bezpieczeństwa, bo tereny na Dili nie są bezpieczne. I stwierdziłam, że sobie pojadę jeszcze raz. Jutro wyjeżdżamy do Włoch na zaproszenie od Veredusa. No prosto. Jedziemy do fabryki Veredusa, moich ukochanych ochraniaczy do Włoch na ich zaproszenie. Także stwierdziłam, że przed wyjazdem taki relaksujący, proszę bardzo, terenik nam się przyda. Szczególnie z takim bezpiecznym koniem, jakim jest Quentinka. Także sobie jedziemy, pojedziemy na taką dużą łąkę, gdzie wczoraj galopowałam z dziewczynami i spróbuję sobie dzisiaj sama pogalopować. Mam nadzieję, że również będzie tak fajnie, bezpiecznie, jak było wczoraj, ale myślę, że tak, bo serio to jest mega kochany konik. No, sobie idzie normalnie, dzielnie. <laughs> Mati na kozie jedzie.
<laughs> Daję radę. Jak Ola z Rio, menadżerka, to zobaczy, bo to jest jej rower, to nas zabije. <laughs> Zobaczcie, jakie piękne kwiatki. Są słoneczniki? Nie, no chyba nie, ale podobne. O, tam tylko ktoś coś wierci, jakiś remont i nie można wychillować, bo nie słychać nawet ptaków, tylko jakiś remont. Nie lubię. No, a my jedziemy na tamtą łąkę w oddali. Tam? I tam będziemy sobie już galopować. Koza daje radę? <laughs> No widzicie, mamy trzy konie, a i tak jadę w teren na obcym koniu, a Mati na rowerze. W ogóle gdzie to jest sprawiedliwość? Tak nie powinno być. Powinniśmy już jeździć na naszych koniach w teren, a nie takie coś.
Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be
Tak. Chodź, pojedziemy w teren, Mati. Rowerem pojedziesz, ja na koniu. Super. Super, super, że nie da się jechać po tej trawie. Jest wszystko zarośnięte. A to sobie na koniku popieprze. O, zaczęła już.
wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. We laugh so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be, we're gonna be two hearts running wild. The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We're gonna Two hearts running wild. The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna be, we're gonna be two hearts running wild.
Dobra, wróciliśmy, ale było super, mówię wam, ten koń jest niesamowity. Także tak się wyluzowałam, pogalopowałam sama w terenie, w ogóle marzę o tym, żeby któryś z moich koni był taki w przyszłości, że pojadę sobie na nim sama, nie będzie mnie nic obchodzić i on będzie mi dawał poczucie takiego bezpieczeństwa i będę mogła go z pełnego galopu zatrzymać od razu, także o tym marzę i mam nadzieję, że nasza trenerka Aleksaa do tego z nami zdoła dojść. No i wróciliśmy tak akurat, bo już się <laughs> patrzcie, jak się ciemno zrobiło, także idealnie wszystko co do minuty wymierzone. Ona jest już w boksie, a teraz idę ogarniać nasze konie i musimy zrobić pudełka. Pudełka na 4 dni na nasz wyjazd, aby tutaj miało jedzonko. Jeszcze nie zrobili naszej stajni, nadal żyjemy pod chmurką, ale już coraz bliżej, tylko o, muszę przesunąć mój wózek z ochraniaczami, ze wszystkim. Tak bardziej pod dach, żeby tutaj nic nie padało na niego. Dobra, czas zrobić pudełka. Uwaga, chyba widać, że byłam w zielarni u pani Anki. Ostatnio, jak pamiętacie, robiliśmy dziewczynom gastroskopię. No i każda ma tam coś w żołądku, jakieś małe wrzody czy zaczerwienienia. Ogólnie najgorzej jest u Dilki, ale też nieźle, tylko po prostu najgorzej z całej trójki. Także kontynuujemy kurację od pani Ani przeciwwrzodową u całej trójki. Tak dla przypomnienia, no to Dilka miała jeszcze pozostałości nadżerek Po poprzednich większych wrzodach i nadżerkach, ale jak oglądaliście odcinek, no to wiecie, że robiłam już kurację od pani Ani i o wiele ładniej wygląda ten żołądek. Tu Wam jeszcze mogę wstawić zdjęcia dla przypomnienia, jak wyglądał najpierw, jak wyglądał po kuracji pani Ani. Tylko po prostu żołądek potrzebuje jeszcze więcej czasu na wyleczenie się, także kontynuujemy tą samą terapię, aby pozbyć się już w zupełności nadżerek. Prima ma tylko takie czerwone plamki, w ogóle nie ma wrzodów, natomiast Lowka ma takiego jednego wrzoda małego. Także no, byłam dzisiaj w zielarni i proszę bardzo, cały zestaw do walki z wrzodami jest. Oczywiście ja wrzody leczę tylko i wyłącznie tym, co mi daje pani Ania, czyli ziołami, olejami i jej suplementami, niczym więcej. I efekty są, no bo mieliście na załączonym obrazku, że efekty u Dilki były ogromne. I teraz zaczynamy od ziółek. Będzie interwencja i na ranki. Interwencję dziewczyny będą dostawać na rano i na wieczór, ranki na południe, albo ranki na wieczór, a to na południe. Nie wiem, muszę sprawdzić na rozpisce, ale te dwa razy dziennie teraz. Olejowy opatrunek, olejowe otulenie. Opatrunek jest mocniejszym olejem, ma więcej rokitnika niż otulenie, dlatego opatrunek będzie dla Dili. Otulenie, olej będzie dla dziewczyn. I teraz tak, na oleje mam kod zniżkowy, który Wam się tutaj pokażę i on działa, mój kod zniżkowy działa na oleje, działa na stres control i działa na kolagen w płynie na stawy. Stres control to bardzo fajny suplement, taki wyciszający konia, ale nie tak, nie wyciszający w ten sposób, że jak sedacja, czy wiecie, takie mocne otłumienie konia, tylko on powoduje, że koń bardziej się skupia na pracy, poprawia mu koncentrację, lepiej mu się myśli. Natomiast doskonale też poprawia wyniki krwi, jeśli chodzi o magnez, bo tutaj jest bardzo łatwo przyswajalny magnez przez organizm i Dila miała niedobór i raz, dwa ten suplement właśnie uzupełnił ten niedobór magnezu. Tutaj mamy glutaminę i kolagen rybik i one nam pomogą w odbudowaniu zdrowej ściany w żołądku. Babka płesznik, babka jajowata, siemię lniane, inulina. To są składniki meszu, który robię sama dla dziewczynek i właśnie z tego składa się mesz. Tutaj jeszcze okrzemki, witamina D, kozieradka dla Dili, pieprz, kurkuma, jeszcze jedno siemię lniane. Także teraz będziemy robić, uwaga, tyle pudełek. Już Mati tutaj zrobił podstawę, czyli paszę. I teraz do tego wszystkiego będziemy uzupełniać właśnie tyle tych suplementów. Ja mam całą rozpiskę od pani Ani, także tego będzie ogrom. Także trzymajcie kciuki, <laughs> żeby nam się udało, bo jest dramat.